Słuchajcie, jak teraz patrzę, to ta, którą zgubiłem, to chyba była już Proxima, bo w 88 roku z Galaxisu zmieniło się to w Proximę i wydaje mi się, że ta gitara, którą zgubiłem, to właśnie było coś takiego, bo ona właśnie była taka jednolita, no to w ogóle te puchy i te humbuckery, no to i te ramki do humbuckerów, no to jest coś niepowtarzalnego tak naprawdę. Ale no na główce tutaj już jest napis właśnie Proxima 1, więc najprawdopodobniej taką gitarę kiedyś właśnie zgubiłem. No jest tak jakby uproszczona w stosunku do tego Galaxisa. Rzeczywiście nie wiem, gdzie tutaj teraz mam jakiegoś Galaxisa za sobą. Czy ja tu znajdę jakiegoś, czy ja tu znajdę teraz tego Galaxisa, to nie wiem. W każdym razie na pewno jest uproszczona i na pewno jest no, próbą takiego nowoczesnego podejścia, no ale te humby to im nie wyszły, nie? No i znowu jest ten też taki ciekawy, ciekawy objaw niesymetrii. Myślę, że wybierając Grazioso, wybierając Tornado, wybierając tego Disco Bassa i wybierając oczywiście Diamanta i tego Star Xa, który jest odjechany, no to wiedzieli, co robią. Do wszystkich modeli raczej nie powinni wracać.